Cześć, oto jestem z kolejnym filmikiem i dzisiaj przychodzę do Was z kącikiem kryminalnym. W końcu tutaj zawitałam ponownie, trochę ten kącik zaniedbałam, także pora go odkurzyć. No, także dzisiaj opowiem Wam o pewnym kryminale, który przeczytałam no już jakiś czas temu, bo czytałam ją jeszcze w zeszłym roku w tej przerwie świątecznej i jest to seria z komisarz Huldą, chociaż seria to trochę za dużo powiedziane, ponieważ tam są tylko 3 tomy, czyli właściwie jest to trylogia, a autorem jest islandzki pisarz Ragnar Jonasson, który na co dzień pracuje w Reykjaviku jako prawnik, no i w międzyczasie pisze sobie kryminały. Ma już na swoim koncie serię pod tytułem Mroczna Wyspa Lodu, także na pewno do tej serii również zajrzę w swoim czasie, no bo ja lubię bardzo takie zimne klimaty, a jeszcze jak jest mrocznie, no to już w ogóle pasuje mi to. Ale dzisiaj opowiem Wam o komisarz Huldzie. Tak jak już mówiłam, składają się na tę serię 3 tomy i pierwszy tom to Ciemność, potem mamy Wyspę, a potem kolejny tom nosi tytuł Mgła. No i ja oczywiście czytałam to w takiej kolejności. No i w pierwszej części, czyli w Ciemności, poznajemy właśnie komisarz Huldę, która ma wówczas 64 lata. No i już gdzieś tam na horyzoncie majaczy jej widmo emerytury, ale zupełnie niespodziewanie zostaje oddelegowana na tę emeryturę nieco wcześniej, no i ta wiadomość spada na nią jak grom z jasnego nieba. Hulda zupełnie się tego nie spodziewała, także zostały jej tylko 2 tygodnie służby, no i ona w tym czasie zajmuje się sprawą śmierci pewnej Rosjanki, no, która zostaje znaleziona martwa w małej zatoce. Śmierć ta zostaje uznana jako samobójstwo, jednak Huldzie coś tutaj nie pasuje i no, podejrzewa, że prawda jest zupełnie inna. Także no, tak wygląda ten wątek kryminalny w tej pierwszej części. A oprócz tego z boku gdzieś obserwujemy i poznajemy Huldę prywatnie, dowiadujemy się o jej przeżyciach z przeszłości, dosyć traumatycznych przeżyciach. Jak to zwykle w kryminałach oczywiście bywa, pani komisarz jest po przejściach. No i my Jakby poznajemy ją również z tej strony i obserwujemy również to bieżące jej życie osobiste. No i powiem Wam, że ta pierwsza część tej serii zupełnie mnie nie porwała. Ja czytając tę książkę, no, czytałam z takim przeświadczeniem, że na pewno już nie sięgam po kolejne tomy, ponieważ no, po pierwsze zagadka kryminalna w ogóle mnie nie wciągnęła. Ona no, wydawała mi się taka no, nijaka, mało interesująca. Poza tym to śledztwo prowadzone przez Huldę było wyjątkowo nieudolnie prowadzone i no, główna bohaterka również wydała mi się bardzo irytująca. Także no, jakiś taki, no nie polubiłam się z nią od pierwszego wejrzenia, że tak powiem. Poza tym no, troszkę irytowało mnie to jej ciągłe narzekanie, ponieważ ona no, narzeka na swoją pracę, szczególnie na otoczenie męskie i no, uważa, że jest niedoceniana przez swoich kolegów z pracy, no, że nie otrzymała awansu, ponieważ zawsze to mężczyźni te awanse otrzymywali, no i ona ogólnie jest taka rozgoryczona. No i ja rozumiem, że ona może się tak czuć, ale no myślę, że niekoniecznie trzeba było o tym nam przypominać co parę stron i co parę stron Hulda to swoje niezadowolenie wygłasza, a my musimy to czytać. Także mnie to troszkę irytowało. Ale potem w trakcie czytania przyznam, że zainteresował mnie ten wątek samej Huldy, tego jej życia prywatnego, tego, co się wydarzyło w przeszłości. Także no, od pewnego momentu no, ten wątek akurat czytałam z dosyć dużym zaciekawieniem. A autor zastosował tutaj taki zabieg, że w każdym kolejnym tomie autorka jest o 10 lat młodsza, czyli my sięgając po kolejny tom jakby cofamy się, wracamy do przeszłości. No i ja byłam bardzo no, ciekawa tego, jak to w tym kolejnym tomie będzie życie Huldy opisane, jak to jej życie wyglądało.
No i byłam ciekawa też tych wydarzeń z przeszłości, tych traumatycznych wydarzeń. Nie będę Wam tutaj mówiła, o co chodzi, no ale byłam zaintrygowana tym, jak do nich doszło. Także postanowiłam, że jednak sięgnę po dwa kolejne tomy, przynajmniej po jeden, i zobaczę, jak to będzie w tej następnej książce z tej serii. A jeszcze przyczyniło się do tego zakończenie Ciemności, ponieważ jest ono dosyć niekonwencjonalne. No, kończy się w taki sposób, że ja się tego zupełnie nie spodziewałam. I tutaj w ogóle nie chodzi o samo to śledztwo, ponieważ no, Hulda zachowuje się naprawdę wyjątkowo denerwująco, nieodpowiedzialnie, naiwnie. Ani też nie chodzi o nazwisko mordercy, bo już od jakiegoś tam czasu podejrzewałam i nie myliłam się co do tego, ale chodzi o takie samo zakończenie, czyli tam sama końcówka jest naprawdę dosyć zaskakująca, no i tak kończy się w niekonwencjonalny sposób, dlatego też postanowiłam jednak kontynuować. No a miałam ochotę na taką lekką lekturę, także sięgnęłam po kolejny tom, a potem po kolejny. No i nie żałuję, ponieważ te dwa kolejne tomy, czyli Wyspa i Mgła, okazały się naprawdę o niebo lepsze od tej pierwszej części. No a Mgła, ten trzeci tom, no już był bardzo dobry. Tutaj akurat jest w tej serii tak, że każda kolejna książka jest lepsza od poprzedniej. Także sięgnęłam po Wyspę w następnej kolejności. No i tutaj otrzymałam już to, czego również brakowało mi w tej pierwszej części, czyli tę mroźną, zimną Islandię, zdradliwe fiordy, takie bezludne albo prawie bezludne zakątki świata, zupełnie odcięte od życia. No i ten surowy, mroźny klimat. Tego mi brakowało w tej pierwszej części, no a no tego też oczekiwałam, kiedy sięgałam po książkę dziejącą się na Islandii. Także tutaj nareszcie to otrzymałam. I powiem Wam, że te wszystkie miejsca opisane w tych książkach ja zaraz sobie googlowałam, oglądałam zdjęcia, no z zachwytem oczywiście. No i też dzięki temu bardziej weszłam w ten mroźny klimat islandzki. No i powiem Wam, że dzięki temu odwiedziłam tę wyspę, na której dzieje się akcja drugiej części tej książki. I dzieje się ona właśnie na tej wyspie, w tym najbardziej samotnym domu na świecie. Także no, to też spowodowało, że ja jeszcze bardziej weszłam w klimat tej książki.
No a ona właśnie jest zatytułowana Wyspa i na tej wyspie właśnie przyjaciele sprzed lat się spotykają, czwórka przyjaciół. No i jedna z nich, jedna z tych osób już na tej wyspie została na zawsze. No a jest to wydarzenie powiązane z pewnym morderstwem sprzed lat. Także taka tutaj jest z kolei historia, no jest już zdecydowanie bardziej wciągająca i interesująca już przez samo miejsce tej akcji w ogóle. No, jest ono niesamowite. No i ten tom podobał mi się zdecydowanie bardziej od tego poprzedniego, także no postanowiłam sięgnąć również po kolejny, ostatni zatytułowany Mgła. No i tutaj znowu akcja dzieje się na pewnej odludnej farmie, tuż przed Bożym Narodzeniem. Na tej farmie mieszka małżeństwo, które jest odcięte od świata z powodu śnieżycy. No i nagle do ich domu ktoś puka. No i powiem Wam tyle, że ten tom jest zdecydowanie najlepszy z całej tej trylogii o komisarz Huldzie. Sprawa kryminalna jest naprawdę ciekawa i wciągająca, no a poza tym taka duszna i klaustrofobiczna atmosfera, ta śnieżyca, te zaspy, brak prądu, odludna farma odcięta od świata. No to wszystko właśnie tworzy taki niepokojący klimat tej książki, co mi się oczywiście bardzo podobało. No i również w tym tomie zostają udzielone odpowiedzi na wszystkie pytania odnośnie tej przeszłości Huldy. No i w tym tomie właśnie tę przeszłość poznajemy. Także wszystkie karty zostają przed nami wyłożone.
A więc
Podsumowując, 3 tomy z komisarz Huldą, każda kolejna książka jest lepsza od poprzedniej. I te kryminały też są tak skonstruowane, że autor najpierw nam opisuje całą historię, poznajemy te wydarzenia, które miały miejsce przed, tak, tym morderstwem i dopiero potem gdzieś tam w końcowej części książki mamy dochodzenie. No, także jest to tak dosyć ciekawie tutaj skonstruowane. I to też nie są takie kryminały, w których nazwisko mordercy poznajemy w ostatnim zdaniu książki, Nie, tutaj autor już podrzuca nam pewne tropy, także od pewnego czasu te puzzle gdzieś tam zaczynają nam się układać, no i domyślamy się już tego rozwiązania całej tej zagadki, ale mi to zupełnie nie przeszkadzało. No szczególnie, że klimat tych książek dwóch, czyli drugiego i trzeciego tomu naprawdę do mnie przemówił i bardzo mi się podobał, także odpowiadało mi to, jak akurat ta narracja była prowadzona, jak autor nas przez tę powieść przeprowadzał. Tak, także no, jeśli miałabym polecać tylko jedną, jeśli mielibyście przeczytać tylko jedną książkę z tej serii, no to przeczytajcie Mgłę, bo uważam, że jest najlepsza. Poza tym ja też mówiłam, że ta główna bohaterka troszkę mnie irytowała. No natomiast w tym drugim i trzecim tomie no już mniejsza ta moja irytacja była, może też dlatego, że sama zagadka mnie i sama sprawa, i sama ta historia z tych książek mnie bardziej pochłonęła, bardziej mnie wciągnęła niż w tym tomie pierwszym, także mniej się skupiałam na tych irytujących cechach głównej bohaterki. No, też tak może być. No, także cóż, tyle, jeśli chodzi o komisarz Huldę. No nie będę ukrywała i nie będę Was tutaj okłamywała, że to jest najlepszy, że to są najlepsze kryminały pod słońcem, bo nie są. To są po prostu takie kryminały gdzieś tam w międzyczasie, jak macie ochotę na jakąś lekką książkę, a kryminały lubicie, no to oczywiście można przeczytać. Ja pominęłabym w ogóle pierwszy tom, jeżeli już będziecie mieli zamiar się za te książki zabrać, bo naprawdę niczego nie tracicie, a Wyspa i Mgła są naprawdę fajnymi kryminałami. Można przeczytać i się dobrze bawić. No, także to tyle na dzisiaj. Co będzie w kolejnym kąciku kryminalnym, to nie wiem, bo nie mam żadnego planu na ten kącik. Ten kącik jest taki zupełnie spontaniczny. I no, jak mam ochotę na kryminał, to ja wtedy dopiero sobie robię przegląd moich półek, czy to tych fizycznych, czy to tych wirtualnych, i wtedy się decyduję na jakiś tytuł. No, ale mam nadzieję, że pojawię się tutaj z tym kącikiem Już trochę szybciej i że go już tak nie zapuszczę, <laughs> jak to zrobiłam tym razem. No, to tyle na dzisiaj. Oczywiście komentujcie, do tego Was zachęcam, ponieważ jak już to zawsze i do znudzenia powtarzam, uwielbiam czytać Wasze komentarze i na nie odpowiadać. No, a na dzisiaj dziękuję Wam już bardzo za to spotkanie. Pozdrawiam Was serdecznie i do następnego razu. Do zobaczenia. Pa, pa.